Stałem tak pośrodku pola, drąc się i krzycząc w kierunku chmur, a może bardziej nieba, tak jakbym chciał obarczyć winą swojego tatę za to, co się stało, za to, jaki był i wreszcie za to, że sam nie radziłem sobie z wyrażeniem uczuć. Cała ta erupcja emocji trwała dłuższą chwilę, a potem zwyczajnie się rozpłakałem. Pamiętam, że na niebie zebrały się chmury i zaczęło grzmieć, a ja stałem pośrodku pola i mokłem. Ale było mi już wszystko jedno. Nigdy wcześniej w swoim życiu nie doświadczyłem takiego wybuchu emocji. Zbierałem się potem w całość przez dwa dni i nie bardzo potrafiłem zrozumieć, co się właściwie stało. Jaki związek ma mój tata z tym wspomnieniem. Po tym wydarzeniu poczułem jakiś rodzaj ulgi. Coś się we mnie zmieniło. Jednak prawdziwe i pełniejsze zrozumienie przyszło kilka lat później. Krótki blog dźwiękowy. To nagranie jest częścią mojej osobistej historii. Z morałem i zakończeniem. Dobrym zakończeniem. Odkąd pamiętam, mama zawsze była mi bliższa. Przy niej czułem akceptację, spokój i bliższą więź. Z tatą moje relacje były inne. I to nie dlatego, że był jakimś złym człowiekiem, bo nie byłaby to prawda. Wynikało to raczej z moich nieuświadomionych oczekiwań względem niego. Mimo że podskórnie odczuwałem brak męskiej energii, to bardziej lub mniej świadomie unikałem jego obecności. Miałem wtedy wrażenie, że będąc przy nim muszę się jakoś starać lub coś udowadniać swoim zachowaniem. Dorastałem. Przez cały okres dzieciństwa, a później dojrzewania, spotykałem i poznawałem nowych ludzi. Nigdy właściwie nie miałem z tym większego problemu. Zauważyłem jednak, że najlepiej czuję się w towarzystwie kobiet. Wśród mężczyzn czułem się trochę zagubiony. Zwykle w takich sytuacjach wolałem stać z boku. Szczególnie wtedy, kiedy w grupie pojawiała się rywalizacja. Czas płynął. Skończyłem szkołę, poszedłem do wojska, a wkrótce potem ożeniłem się. W dość młodym wieku sam zostałem tatą i muszę przyznać, że ta nowa sytuacja trochę mnie przerosła.
Czułem, że muszę się zmagać z materią, o której właściwie nic nie wiem. Brak wyuczonego zawodu i dziecko w drodze sprawiały, że byłem przerażony tym, czy dam sobie radę. Pamiętam, jak przeżywałem prawie każdy wyjazd do miasta, martwiąc się, że nie będę miał gdzie zaparkować samochodu. Te zmartwienia zwykle pojawiały się na długo przed tym, zanim w ogóle dana sytuacja miała miejsce. Dzisiaj to brzmi głupio, ale wtedy to były dla mnie bardzo stresujące sytuacje. Pojawiające się niepowodzenia zwykle przeżywałem głęboko w sobie. Oczywiście, tak jak większość mężczyzn, starałem się tego nie okazywać. Dodatkowo, gdzieś po drodze wmówiłem sobie, że muszę być najlepszym mężem i ojcem. O ile na początku jakoś sobie z tym radziłem, to z czasem kompletnie się pogubiłem. W czasie trwania mojego małżeństwa moje relacje z tatą specjalnie się nie zmieniły. Nikt z nas nie był zainteresowany pogłębieniem relacji, a może po prostu nie umieliśmy tego zrobić. Każdy okopał się w swoim świecie i jakoś szczególnie nie był zainteresowany zmianą statusu. I tak trwaliśmy przez lata. Jak monolity. Nie zmieniła tego nawet ciężka choroba i śmierć mojego taty. Było mi smutno, ale wtedy nie zdawałem sobie sprawy, że straciłem bardzo blisko mi osobę. Po smutku przyszedł żal, a potem poczułem obojętność. Po trzynastu latach moje małżeństwo się rozpadło. Zaważyło to na moim dalszym życiu i relacjach z kobietami, o czym się później przekonałem. Rozwód wpłynął również na moje relacje z dziećmi. Od samego początku próbowałem dopasować się do roli ojca, a może uczciwiej byłoby powiedzieć, że próbowałem do niej dojrzeć. Starałem się tak, jak potrafiłem, ale gdzieś wewnętrznie nie byłem gotów. Bardziej wpisywałem się w rolę kumpla, czy też przyjaciela, starając się być jednocześnie wzorem dla mojego syna. Ale trudno jest być jakimkolwiek wzorem, kiedy nie masz własnego mieszkania, nie pracujesz i pożyczasz pieniądze od ludzi. List od syna, który otrzymałem i w którym dowiedziałem się, że nie jestem dla niego żadnym autorytetem, utwierdził mnie w tym przekonaniu. W tamtym dniu odpuściłem i przestałem przywiązywać jakąkolwiek wagę do bycia autorytetem. To dziwne, ale poczułem ulgę.
Czas mijał, a ja całkowicie oddałem się biznesowi, zapisałem się na basen i zacząłem jeździć na warsztaty rozwojowe. Temat niespełnionych relacji syn-ojciec odchodził w zapomnienie. Przynajmniej tak mi się wydawało. Do czasu, aż przypomniał o sobie i to w dość nieoczekiwanych okolicznościach. Punktem zwrotnym okazały się warsztaty terapeutyczne. Na nich to w jednym z ćwiczeń mieliśmy przypomnieć sobie wydarzenie z własnego życia, które najbardziej nas poruszyło. Dla mnie takim wspomnieniem była decyzja, która dotyczyła mojego wczesnego związku z kobietą, a którą podjąłem, ulegając sugestii innej osoby i wbrew temu, co sam czułem w sercu. Jak błędna była to decyzja, zrozumiałem od razu. Pamiętam, że tamtego dnia cały mój świat w jednej chwili stanął w miejscu, a w drugiej rozsypał się w pył. To wspomnienie było tak żywe, że przywołując je w ćwiczeniu, momentalnie wróciłem do wszystkich emocji sprzed kilku lat. To tak, jakbym uwolnił dżina z butelki. Najdziwniejsze było jednak to, że nagle z tego emocjonalnego chaosu wyłoniło się wspomnienie o moim tacie. Byłem zdziwiony tą zamianą i nim zorientowałem się, co się właściwie stało, poczułem w sobie narastający gniew. Momentalnie cały żal i złość przekierowałem w kierunku taty. Eksplodowałem. Stałem tak pośrodku pola, drąc się i krzycząc w kierunku chmur, a może bardziej nieba, tak jakbym chciał obarczyć winą swojego tatę za to, co się stało, za to, jaki był i wreszcie za to, że sam nie radziłem sobie z wyrażeniem uczuć. Cała ta erupcja emocji trwała dłuższą chwilę, a potem zwyczajnie się rozpłakałem. Pamiętam, że na niebie zebrały się chmury i zaczęło grzmieć, a ja stałem pośrodku pola i mokłem. Ale było mi już wszystko jedno. Nigdy wcześniej w swoim życiu nie doświadczyłem takiego wybuchu emocji. Zbierałem się potem w całość przez dwa dni i nie bardzo potrafiłem zrozumieć, co się właściwie stało. Jaki związek ma mój tata z tym wspomnieniem. Po tym wydarzeniu poczułem jakiś rodzaj ulgi. Coś się we mnie zmieniło. Jednak prawdziwe i pełniejsze zrozumienie przyszło kilka lat później.
W tamtym czasie interesowałem się swoim pochodzeniem. Jako że moi pradziadkowie pochodzą ze wschodu, byłem ciekaw, czy we mnie samym też tkwi jakiś element ich religijności. Postanowiłem, że pojadę z moim synem do brata mojego taty, aby dowiedzieć się czegoś więcej. W czasie wizyty nie wydarzyło się nic szczególnego, aż do czasu, gdy usiedliśmy do stołu, a wuj wyciągnął zdjęcia. Przede mną leżały zdjęcia, na których widniał mój tata. Zobaczyłem jego zdjęcie jako młodego, uśmiechniętego chłopaka. Zdjęcie z motorem, kolejne zdjęcie z babcią i jeszcze kolejne z dziadkiem. W końcu pojawiła się fotografia, która przedstawiała młodą kobietę stojącą obok mojego taty. To wtedy uświadomiłem sobie, jak mało wiem o nim i o jego życiu. Czy w swoim życiu wybierał zgodnie z tym, co mówiło jego serce? Czy był szczęśliwy? Czy czuł się spełniony jako ojciec? Napływały kolejne pytania. Nie wiem. I niestety już mi nikt na to nie odpowie. Pamiętam, że siedząc tak przy stole i przeglądając kolejne zdjęcia, czułem się tak, jakbym oglądał komiks. Z tą jednak różnicą, że ja już znam jego zakończenie. To było niesamowicie dziwne uczucie. Nigdy wcześniej nie patrzyłem tak na czyjeś fotografie. Na zdjęcia młodego chłopaka, który mocuje się z życiem, podejmując decyzję i nie wiedząc, dokąd właściwie go zaprowadzą. Zrobiło mi się ogromnie smutno, gdy usłyszałem, że jego dzieciństwo i kontakt z dziadkiem nie należały do najlepszych. To były bardzo szorstkie relacje. Być może wojna, bieda i okupacja zmieniają ludzi. Być może jest to kwestia charakteru, a być może wychowania. Uświadomiłem sobie, że oczekiwałem od swojego taty tego samego, czego być może on sam nigdy nie dostał od swojego ojca. Ta wizyta zmieniła bardzo dużo w moim życiu. Tata stał mi się bliższy. Teraz czuję jego obecność w trudnych chwilach i nie ma tu najmniejszego znaczenia, że fizycznie już go tu nie ma. Historia mojego taty pokazała mi, że nikt nas, mężczyzn, nie uczy stawania się wzorowymi, dobrymi rodzicami. Przy wchodzeniu w rolę ojców korzystamy ze wzorców, które podpatrzyliśmy w swoim domu i zwykle przyjmujemy je jako normę. Zakładamy wtedy błędnie, że tak funkcjonują wszystkie rodziny. To nie muszą być dobre wzorce. To mogą być nawet złe wzorce, ale one mogą być tymi jedynymi, jakie mamy.
Uzbrojeni w tę wiedzę próbujemy dojrzeć do roli ojców. Teraz myślę, że bez wsparcia dojrzałego mężczyzny, ojca, będzie to ogromnie trudne. Znając tę prawdę, może pojawi się w nas zrozumienie, że każdy z naszych ojców radził sobie tak, jak umiał i korzystał z tego, co wyniósł z domu. Życie niesie dla każdego z nas rozmaite doświadczenia i łatwo jest osądzać innych. Jestem tego żywym przykładem. Jeżeli sami w życiu nie stanęliśmy przed podobnym wyborem. W przeciwieństwie do doświadczenia, teoria nie ma w życiu żadnej mocy. To nagranie nie ma na celu gloryfikacji wszystkich ojców. Jest raczej apelem, abyśmy spojrzeli na swoich ojców nie jak na superbohaterów, tylko jak na zwykłych ludzi, którzy codziennie dokonywali, dokonują jakichś wyborów, którzy często żyją w permanentnej aktywności. Stąd biorą się zawały i udary, i którym czasem w życiu po prostu nie wychodzi. Nie bądźmy dla nich zbyt surowi, kiedy podejmując jakieś ryzyko lub wyzwanie w swoim życiu, ponieśli porażkę. Nikt z nich nie wiedział, jak skończy się ta próba, ale mieli odwagę, aby zaryzykować, ze świadomością, że jeżeli poniosą klęskę, to być może zostaną osądzeni. Najpierw przez siebie samych, a potem przez bliskich. Doceńmy ich odwagę, bo być może dzięki niej przyszliśmy na świat. Ktoś w końcu wyznawał miłość i oświadczał się naszym matkom. A żeby to zrobić, trzeba mieć nie lada odwagę i otwarte serce, wiedząc, że można zostać odrzuconym. Wahałem się dość długo nad tym nagraniem i nad tym, jak dużo odsłonić przed wami z mojego prywatnego życia. Ale jeżeli ktoś z was spojrzy po tym nagraniu inaczej, życzliwiej na swoich rodziców, to wiem, że było warto. I już na zakończenie moje ukochane zdjęcie. Jeżeli mnie słuchasz lub oglądasz na YouTubie, będziesz mógł je zobaczyć. Na zdjęciu widnieje mój tata w środku, jako młody, uśmiechnięty chłopak. Jeszcze nie wie, jak potoczy się jego życie. Jeszcze z głową pełną marzeń. Bez troski. Wygląda tutaj na bardzo szczęśliwego i takiego właśnie chcę go zapamiętać. Ten wpis poświęcam kochanemu tacie. Syn Sławek, tata Karinki i Dawida.